Witam serdecznie Państwa, Jarosław Woliński. Dzisiejszym moim i Państwa gościem jest trener Arki, pan Wojciech Łobodziński. Witam Pana serdecznie.
Witam.
Panie trenerze, już parę miesięcy w Gdyni jest Pan. Jak się Pan zaaklimatyzował? Po pierwszej konferencji mówił Pan, dopiero się Pan...
No.
Jak to jest teraz, panie trenerze?
Jeżeli chodzi o miasto, no to nie mam prawa narzekać, bo życie w Trójmieście jest naprawdę ciekawe i żyje mi się bardzo dobrze. No ale wiadomo, że to większość tego czasu spędzam w pracy, więc to tyle, o ile zdążyłem poznać ścieżki rowerowe czy takie do biegania, no to bardzo mi się podoba.
Na pierwszej konferencji powiedział Pan, że chcecie walczyć, nie obiecał Pan szóstki, że chcecie walczyć o szóstki. Czy po tych meczach, które Pan do tej pory rozegrał z gdyńską Arką, dalej to zostaje w tych planach, czy są zweryfikowane?
Nie, zdecydowanie. No, to jest taki etap sezonu, że jeszcze wszystko się może wydarzyć, więc tutaj nasze szanse są dalej i mocno w to wierzę. Tak jak mówiłem, że liczę na to, że zaczniemy wygrywać seryjnie, bo najczęściej to jest kluczem do tego, żeby zająć czołowe lokaty. No to będziemy chcieli do tego dążyć.
Czy dla Pana była kłopotliwą sytuacją wieść o tym, że Karol Czubak może zostać sprzedany? Był to kłopot dla Pana?
Znaczy na pewno trudno dyskutować o tym, że Karol jest wiodącą postacią w naszym zespole i te liczby jego są imponujące. Ale z drugiej strony no takie transfery się zdarzają. Jeżeli piłkarz strzela 20 bramek w sezonie, no to zainteresowanie musi budzić, więc ja jako trener no, zrozumiałbym sytuację, gdyby odszedł do jakiegoś klubu, żeby się rozwijał. Więc tak, no to jest logiczne.
Czyli można powiedzieć, z Karolem walczymy o pierwszą szóstkę na koniec sezonu.
Zdecydowanie.
Panie trenerze, teraz przed nami mecz z Miedzią Legnica. Jacek Andrzej z Telewizji Polskiej powiedział, że dwa mecze. Chodzi mi o taką sprawę. Arka wiadomo, jakie miała trofea w Pucharze Polski. Czy będzie pan na równi traktował Ligę i Puchar Polski, czy raczej Puchar Polski pan odpuści, wystawi rezerwowy skład?
Na pewno na równi. Na pewno na równi z tego względu, że też no, nie mamy tej kadry jakiejś bardzo szerokiej, żeby móc sobie pozwolić na jakieś eksperymenty. Na pewno delikatne korekty jakieś może będą, ale na pewno nie duże.
Czyli o Puchar walczymy, żeby zajść jak najdalej.
Tak, tak. Zdecydowanie.
Dobrze, przed nami teraz cztery mecze, trzy z drużynami z czołówki, jedna z outsiderem. Jak pan uważa, że to jest dobry rozkład dla Arki, czy to jest raczej ciężka sprawa?
Dobry, dobry, z tego względu, że dwa mecze z tych potencjalnie lepszymi zespołem mamy u siebie, a my u siebie gramy nieźle, więc liczę na komplet punktów.
Panie trenerze, jak wygląda po tych dwóch tygodniach sytuacja zdrowotna drużyny?
No na szczęście i Adamczyk i Kapani wrócili do pełni zdrowia, więc to jest plus. No wiadomo, że z Marcjanika i Dobrotki nie skorzystamy ze względu na kartki, ale tak naprawdę reszta jest do naszej dyspozycji.
Jest w Arce ciągła rotacja na pozycji bramkarza. Powiedział pan, że na początku sezonu, że pierwszym bramkarzem jest Chudy. Jak wygląda teraz ta sytuacja po tych meczach, których nie miał jednak do końca najlepszych?
Znaczy to była wyjątkowa sytuacja, no bo i jeden, i drugi borykał się z urazami i ta rotacja była tylko i wyłącznie z tego względu. Na tę chwilę i zdrowotnie, i tak z formą się ustabilizowali i na tę chwilę Paweł Lenarczyk zostaje w bramce, bo te ostatnie jego mecze były na dobrym poziomie.
Czy Kacper Krzepisz ma szansę zagrania jeszcze w tym sezonu w pierwszej lidze?
No różnie może być. No, Kacper jest z nami, tak jak mówiłem, miał szansę odejść, szukać wyzwań w innym klubie, ale z racji tego, że jest z nami, to ma równe prawa, jest na równi z pozostałymi.
Na koniec sezonu jesiennego. Jaką by pan widział pozycję? Wiadomo, że <laughs> widziałby pan jako trener pierwszą, ale realnie patrząc, jaka pozycja byłaby dobra dla pana, żeby walczyć o te najwyższe cele na wiosnę?
No taki, żeby mieć kontakt z tą czołówką, żeby za bardzo nie odjechali. No tak jak mówię, no wiadomo, że wyniki są najważniejsze, ale ja bym chciał jednak progresować też z grą, więc jak będziemy progresować z grą, to i wyniki przyjdą.
Panie trenerze, dziękuję za rozmowę. Moim i państwa gościem był trener Arki Wojciech Łobodziński. Dziękuję państwu za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję ślicznie.